Opowiem Ci o czterech rzeczach, które mogą zburzyć poczucie wartości Twojego nastolatka. Po pierwsze, ignorowanie lub bagatelizowanie jego emocji. Wtedy czuje się zraniony, wtedy czuje się nieważny i czuje się nie dość dobry. Po drugie, zawstydzanie Twojego nastolatka, kiedy popełni błąd. Po trzecie, porównywanie go z innymi. Po czwarte, nadopiekuńczość i nadkontrola. Dajesz swojemu dziecku sygnał, że nie wierzysz w niego i nie wierzysz, że sobie poradzi. Jak w takim razie budować poczucie wartości swojego dziecka? Jeżeli chcesz poznać takie techniki komunikacyjne, które podniosą wartość, samoocenę Twojego dziecka, zapisz się na listę oczekujących na trening komunikacji z nastolatkiem. Jest to program mojego autorstwa, który przejdziesz i będzie on prawdziwym game changerem, jeżeli chodzi o relację z Twoim nastolatkiem. Nauczysz się, jak go dowartościowywać, w jaki sposób go motywować, jak zbudować zaufanie i w jaki sposób rozmawiać ze swoim nastolatkiem tak, żeby chciał Ciebie słuchać. Skomentuj tą rolkę lista, dostaniesz link do zapisu na trening komunikacji z nastolatkiem. Nazywam się Izabela Kucińska-Świgost, jestem coachem rodziców, pedagogiem i ekspertem do spraw nastolatków. Czekam na Ciebie na treningu.